Witajcie, misiaczkowe przedszkolaki. Witajcie. Mam nadzieję, że dziś tak jak my jesteście wszyscy w bardzo dobrych humorach. Jak wiecie, bardzo lubię zagadki, dlatego dziś też coś dla Was przygotowałam. Jesteście gotowi? Mam nadzieję, że Wy też jesteście gotowi. Zaczynamy. Uwaga, zagadka. Spotkasz go w ogrodzie, gdzie pracuje co dzień. Dba o klomby i rabatki. Kocha rośliny i wszystkie kwiatki. Kto to może być? Panowie?
Ogrodnik.
Og
Ogrodnik.
Ogrodnik! No brawo dla Was! Mam nadzieję, że wszystkie nasze przedszkolaki też odpowiedziały, że to ogrodnik. No pewnie. A co ja tu przygotowałam?
Rękawiczki.
Jak myślicie, po co mi te rękawiczki?
Rękawiczki. Do sadzenia roślin. Do sadzenia roślin.
No właśnie.
Kwiatków.
No pewnie. Kochani, zapraszamy Was do wspólnego ogródka.
Każdy ogrodnik powinien być jak dzieci?
Silny.
Więc zapraszamy do naszej ogrodnikowej rozgrzewki. Najpierw budzi się na wiosnę pierwiosnek. Podnosimy się powolutku i wyciągamy się do słoneczka, do słoneczka wysoko, wysoko. Spróbujmy jeszcze raz, czyli kucamy sobie, chowamy główki i budzi się pierwiosnek do słoneczka.
Spójrzcie, coraz mocniej pada ten śnieg.
Czas na wiosenne prace w ogrodzie. Rozglądamy się, uwaga, robimy daszek i maszerujemy. Tup, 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 tup. Stop. Rozglądamy się jeszcze raz po naszym ogródku i maszerujemy dalej. Tup, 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 tup. Stop. Uwaga, sadzimy kwiatki, czyli schylamy się i sadzimy kwiatek na dywanie. I idziemy dalej. Tup, tup, tup. I kolejny kwiatuszek. I sadzimy dalej.
Wszystkie.
I kolejny.
Ja dwa posadzę.
I kolejny. Zaczyna padać deszczyk. Biegamy na paluszkach. Na paluszkach, na paluszkach, na paluszkach, na paluszkach. Musimy się schować przed deszczykiem.
Ja.
Czy jesteśmy Zgrzeni?
Ja już, ja uciekałam przed kropką.
Musimy jeszcze posłuchać, jak rośnie trawa. Siadamy pięknie po turecku. Ignasiu, chodź z tamtej stronie.
Może pięć siedem.
Kwiatek, dziękuję. Tak, i nasłuchujemy trawki. Schylamy się i słuchamy uchem, czy trawka nasza rośnie. I na drugą stronę.
Rośnie.
I na drugą. Rośnie? Tak. Jesteśmy gotowi chyba do pracy, skoro rośnie. Zapraszamy.
Kochani, jesteście już rozgrzani, macie dużo siły. Wiecie już, czym będziemy się dzisiaj zajmować? Wiecie?
Tak.
Mhm. Co będziemy tutaj robić?
Mm, sadzić rośliny.
I siać. Sadzić i siać rośliny. Bardzo dobrze, świetnie.
Podlewać rośliny.
Kochani, i będziemy je też podlewać, jak już je zasiejemy i posadzimy. Co będzie nam do tego potrzebne? Ignaś?
Grabie i łopatka.
Tak, będą nam potrzebne grabki. My mamy tutaj takie małe grabki, bo nasz ogródek jest mały. I mamy łopatkę. Świetnie. Co jeszcze będzie nam potrzebne?
Um, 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 woda.
Mania? Będzie nam potrzebna woda. Świetnie, mamy tutaj ją w konewce. Co, Gabrysiu, jeszcze nam się przyda?
I ziem, ziemia.
Tak, cebulki będą nam potrzebne, bo chcemy je posadzić. I jeszcze raz, Ignasiu?
Ziemia.
I ziemia, bardzo dobrze.
I to.
Tak, wszystkie te cebulki będą nam potrzebne. Ignaś jeszcze ma pomysł, co nam się przyda?
Jeszcze rękawiczki ogrodnicze.
Zgadza się. Tu mamy takie piękne rękawiczki ogrodnicze. Ja dzisiaj założyłam sobie inne, ale takie właśnie ogrodniczki, ogrodnicze rękawiczki będą super do mm, przygotowania waszego ogródka w domu.
Tata, moja Jezuszka urosła.
Yy... Tak, rzeżuszkę też można, można zasiać, ale my dzisiaj rzeżuszki nie będziemy siać. Potrzebne są, są nam też różne inne nasiona, ale zaraz, zaraz, zaraz.
Ja będę mogę jeść moją Jezuszkę.
Mamy tutaj też takie coś. Czy to jest nam potrzebne?
Nie.
Co to jest?
Babka do robienia z piasku.
Foremka do robienia białych babek z piasku. Świetnie. Ona nam się nie przyda. Odkładamy ją.
I to też się nie przyda.
A co to jest?
Helikopter.
Helikopter. Przyda nam się?
Nie.
Ignaś mówi, że nie. Zgadzacie się z nim? <laughs> Też mi się wydaje, że się nie przyda. Ale to na pewno się przyda.
Klocki nie przyda.
Nie? A jak będzie nam się nudziło podczas pracy w ogródku?
Nie będzie nam się nudziło, prawda?
Nie.
Nie, nie będzie nam się nudziło, więc klocki wędrują sobie również do tyłu. No dobrze, to już mamy wszystko, co jest nam potrzebne. Jeszcze raz powtórzmy sobie, co będzie nam potrzebne. Woda, cebulki, łopatka, grabki, rękawiczki, ziemia, nasiona.
Potrzebujemy to i to. Zielony.
Ale gdzie my to wszystko wrzucimy? Do?
Jasiony.
Do pojemnika. Ignaś tu pokazuje. Tak, do pojemnika.
Tak.
Mamy taki pojemnik. Możecie użyć do tego również jakiegoś opakowania po jogurcie, po maśle, po lodach, czy czegoś innego, co Wam wpadnie do głowy. Nie musi być specjalnie kupiona na to doniczka, czy jakiś inny pojemnik. My mamy tutaj specjalny pojemnik, taki ogrodniczy, to prawda, i go wykorzystamy.
Ale możemy, możemy obok domu posadzić.
Yy, ale na razie jest jeszcze trochę zimno, a my jak sobie taki ogródek zasiejemy w domu, to będziemy mieć szybciej roślinki, które tutaj się znajdą. Zasiejemy, kochani, dzisiaj, nie wiem, czy Wy poznajecie, co to jest. Co to jest?
Sałata?
Sałata, bardzo dobrze. Zasiejemy sałatę, taką całą zieloną. Zasiejemy też taką inną śmieszną sałatę. Zobaczcie.
Ja nie lubię taką sałatę.
Widzicie, że ona ma czerwone brzeżki? Ale to też jest sałata. Nie widzieliście takiej jeszcze, tak?
No.
Zdziwieni jesteście.
Um,
Zasiejemy też coś takiego. Co to jest?
um, pom, um, cebula?
Gabryś, poznajesz? Nie, zupełnie, nie zupełnie. Takie czerwone kuleczki. Chłopcy, wy poznajecie, co to jest? Ignaś?
Burak?
Nie. Żo?
Wilki.
Rzodkiewki! To są rzodkiewki!
Tak.
Takie piękne, czerwone kuleczki. No i mam jeszcze coś takiego. Czy wy wiecie, co to jest? Ignaś?
Hmm? Ja też. Wiem, co to jest, ale nie pamiętam.
Koperek. Zasiejemy też koperek. Oprócz tego posadzimy też cebulkę, żeby wyrósł nam szczypiorek na nasze kanapki wiosenne.
Tak.
Mamy taką cebulkę najbardziej tradycyjną, która ma taką żółtą skórkę, ale też mamy cebulkę czerwoną i białą.
I białą.
Zgadza się. Ciekawe, czy każ- z każdej z nich wyrośnie inny szczypiorek.
I taką cebulkę.
Jak myślicie, czy może wyrośnie z niej czerwony szczypiorek? Czy nie?
Tak. Tak. Tak.
Ignaś twierdzi, że tak. Ciekawa jestem, a może z tej wyrośnie biały szczypiorek?
Tak.
A z takiej żółtej jaki szczypiorek wyrasta?
Żółty. Żółty.
<laughs> Jaki kolor ma szczypiorek?
Um, żółty.
Chyba zielony. Myślę, że wyrośnie zielony, no ale cóż, zobaczymy. Skoro każda cebulka ma inny kolor, to być może, że będzie inny kolor miała, miał szczypiorek.
Jak ten zielony. Jak ten zielony, tak?
Tak, taki zielony jak nasza konewka. Dobrze, kochani, mamy tutaj pojemniczki.
Trzeba je najpierw napełnić czym?
Ziemią.
Ziemią. Ja zaproszę tutaj Ignasia, o Ignasia Nowackiego.
Jeszcze ja Mania.
Ignasia, zaproszę.
Małego.
Tak, małego Ignasia. I tobie dam łopatkę. Przesuń się może tutaj troszkę bliżej, będzie ci wygodniej. Ja tak przesunę, o. I razem nasypiemy ziemi do pojemniczków. Dobrze? Proszę bardzo, trzymaj łopatkę. Ja mam rękawiczki, więc ja zrobię to rękami, a ty proszę, nabieraj i wsypuj do pojemniczków łopatką. Świetnie.
A.
Zaraz my tu wszystko nasypiemy.
A my?
Razem z Ignasiem nasypaliśmy już pełne pojemniczki ziemi. Możemy się brać za sianie. Kolejny Ignaś, nasz duży Ignaś, wybrał sobie, że chce najpierw zasiać taką sałatę. Sałatę z czerwonymi brzeżkami. Proszę bardzo, Ignasiu, wysypię Ci tutaj na rączkę, ja na rękę Ci wysypię, żebyś Ty mógł sobie stąd brać, będzie Ci wygodniej. Proszę bardzo. Wiesz, które pojemniczki? Bardzo dobrze. Bierzemy w dwa paluszki, bo to nasionka małe. I wsypujemy trochę do jednego pojemniczka, trochę do drugiego.
Ja kilkoma paluszkami, tymi czterema.
A, Ty wziąłeś aż cztery. Dobrze. Mhm, rozgarniemy, żeby były w całym.
Będzie ja.
Dobrze, super. Dziękuję Ci bardzo, Ignasiu.
Tak.
Teraz zaproszę do Ciebie Manię. Chodź, Maniu. Chodź, Maniu. Może Ignaś siedzi sobie teraz na miejscu Mani. Mania przychodzi tutaj. Chodź, Mania, daj mi rączkę, pomogę Ci przejść. O, i zapraszam Ciebie. Co chcesz zasiać? Rzodkiewkę, koperek czy sałatę zieloną? Tą zieloną sałatę. Dobrze. Zasiej do tego pojemniczka i do tego, dobrze? Proszę bardzo. Masz tutaj trochę nasionek na mojej ręce i proszę bardzo. Trochę do jednego pojemniczka. O tu, tu, tu. Tak. I trochę do tego obok. O tego tu. O, świetnie. Jeszcze troszkę nasionek Ci zostało. Bardzo dobrze.
Ja jeszcze to.
Mhm. Ja już wysypię resztę, bo trudno Ci będzie wybrać. Dobrze, dziękuję Ci bardzo. Zapraszam teraz Gabrysia. Mania, usiądź sobie tam na miejscu Gabrysia. Ach, trudno wstać, tak? Już? Gotowe? To siadaj tam na miejscu Gabrysia. A my się bierzemy z Gabrysiem za sianie. Co siejemy? Koperek czy rzodkiewkę?
Jeszcze ja chciałem to.
Rzodkiewkę. Siejemy rzodkiewkę. Gabrysiu, siej rzodkiewkę do tego pojemniczka i tego, dobrze? Żeby nam się wszystkie warzywka zmieściły. Proszę bardzo.
O, jakie dziwne.
Proszę. Czemu dziwne?
Dziwne nasionka.
Wyglądają inaczej niż nasiona sałaty, to prawda. Jaki mają kształt?
Wyglądają, są w kształcie kamienia.
Tak, wyglądają jak kamyczki, masz rację.
I mają kolor kamienia.
Mhm. A już kończymy. Wysypię może resztę, bo będzie Ci trudno zebrać. Dobrze, dziękuję bardzo.
A teraz zostało tylko koperta.
O. I zamieńcie się teraz z Ignasiem. Ignasiu, został nam koperek zasiania, do, do zasiania. Siejemy?
Mhm.
Mhm. Przesuń się tutaj bliżej do mnie, bo mamy teraz dwa pojemniczki.
Ja czerwoną sałatkę.
Ten i ten, dobrze?
Ja chciałam tak.
Resztę pojemniczków poświęcimy na posadzenie naszej cebulki, bo najbardziej to chyba jednak lubimy szczypiorek, prawda?
A ja posadzę.
O, a zobacz Ignaś, zauważyłeś, że te nasiona były inne, nasiona rzodkiewki od nasion sałaty. A popatrzcie na te nasiona.
Chciałbym dziwne jasiona.
Proszę Ignasiu, wsyp z mojej ręki do pojemniczka tego i tego.
To są dziwne jasiona.
Czemu dziwne?
Bo też mają kształt kamienia.
Czy ja wiem?
I są płaskie jak kartka.
Są płaskie, to prawda.
I są w kolorze kamienia.
A jak pachną? Powąchajcie, jak pachną. Pachną. Podobają Wam się?
A ja chciałbym powąchać resztę nasion.
No to sobie później jeszcze powąchamy, jeżeli jesteście ciekawi. Dobrze.
Ja wybrałam też.
No i co trzeba zrobić z nasionkami, które już są w pojemniczkach? Trzeba je przysypać ziemią. To może już pani, żeby nie było, że pani nic tu nie pracowała wcale. Czy pracowała pani trochę?
Ziemię sypałam.
Przysypię pani. Tak, pani wsypała ziemię. Ma pani ma rękawiczkę, więc
Pani też?
przysypię tutaj ziemią.
Jak sypałam?
Troszeczkę wygładzimy grabkami. O. No przecież grabki też są potrzebne w ogródku. No i teraz mamy zasianą już tą część naszego pojemniczka. Do pozostałych pojemniczków wsadzamy cebulkę.
Ja bym chciał to wsadzić.
Na koniec pamiętajcie, żeby podlać wasz ogródek.
A ja miał. A ja chcę tą.
Widzę, że wszyscy są chętni, to zapraszam wszystkich z tej strony i Gabryś i Ignaś na drugą stronę. Ja już tutaj wszystko przesuwam Wam tak, żebyś mogli, żebyście mogli posadzić. Gabryś, tutaj, tutaj śmiało.
I tutaj w tych pojemniczkach możecie sadzić po kilka cebulek. Ja tutaj, żeby Wam się nie pomyliło, położę tutaj nasze grabki i łopatkę, że tutaj nie sadzimy, a w pozostałych sadzimy cebulkę. Ale zobaczcie, cebulka ma tutaj taką wyrastającą, taki, taki dzióbek, jakby czapeczkę, prawda? Tu będzie wyrastał właśnie szczypiorek. A tutaj są uschnięte korzonki. I te uschnięte korzonki, kiedy włożymy do ziemi, one zaczną wyrastać nowe i wtedy dopiero nasza roślina będzie mogła rosnąć. Więc wkładamy tak, żeby mm, korzonki siedziały w ziemi, a czapeczka do góry. Widzicie? W ziemi nasionka, w ziemi korzonki, a do góry czapeczka.
Tutaj?
Kochani, życzymy Wam również miłej zabawy. Jeżeli Wam się spodobało, na pewno dacie radę taki ogródek zrobić w domu.
Które mogę włożyć?
Pożegnajmy się z dziećmi. Do zobaczenia!
Jeszcze nie skończyłam sadzić.
No.